It's the time for all to move in closer. It's the time for all to settle down. Leave their worries all behind. Take it slowly and unwind and bring the peace back to a torn and shattered world.
Cześć kochani, w sumie właśnie zakończyłam film, ale zapomniałam, że miałam do Was bardzo, bardzo wielką, gorącą prośbę. Dlatego tą końcówkę wstawiam na samym początku i tak rozpoczniemy dzisiejszego vloga, na którego Was gorąco zapraszam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ale z czym przychodzę? Otóż te osoby, które mnie obserwują na Instagramie, już wczoraj widziały post. Moja koleżanka Patrycja bardzo potrzebuje Waszej pomocy. Jest zrobiona zbiórka, zostawię Wam link w opisie. Bardzo, bardzo gorąco Was proszę o wpłatę. Dziewczyna sama wychowuje dziecko, po prostu to jest młoda dziewczyna, naprawdę. Ja z nią jeździłam na wakacje. Nasze pierwsze wspólne wakacje pod namiotami. Ja jeszcze byłam nastolatką, nie byłam pełnoletnia. Tak samo jak i Patrycja. To były najwspanialsze wakacje, w sumie takie młodzieżowe, takiej, wiecie, ekipy nastolatków, jakie tylko mogły mi się wymarzyć. Kiedyś Wam o nich opowiadałam, że byliśmy, bo tam byli też i chłopcy, pod namiotami na działce u mojego wujka nad jeziorem Krasne. Przyjechał w nocy sąsiad, który nie wiedział, że my tam jesteśmy, wypuścił swojego Amstaffa i Pitbull Terriera, którego ja zobaczyłam, otwierając suwak od namiotu, w którym spałam z Patrycją. Słuchajcie, dziewczyny i chłopaki, bardzo, bardzo gorąco Was proszę, choćby to była złotówka, każda złotówka się liczy, bo to w ilości ludzi jest siła. Nie o to chodzi, żeby płacić po, nie wiem, 50, 100, 200, 300 złotych, tylko obojętnie jaka kwota, dowolność jest, bez narzucania, możecie wpłacać jako anonimowi, ale bardzo gorąco Was proszę, zamiast dzisiaj łapki wpłaćcie chociaż złotówkę, bo tu się toczy walka naprawdę o życie z dnia na dzień. Z Patrycją jest coraz gorzej. U nas jest to w miarę tak rozpowszechnione. Na Facebooku jej siostra bardzo dużo udostępnia, ale widzę, że naprawdę idzie mozolnie ta zbiórka. Bardzo mało się zebrało, a pieniądze są mega szybko potrzebne. Tu została jeszcze jej córka Kaja, która, wiecie, potrzebuje mamy. Także Wpłaćcie złotówkę chociaż. Proszę. I zapraszam na vloga. Dzień dobry, kochani. Tym przepięknym akcentem witam się dzisiaj z Wami. Tulipanki to nie jedyna oznaka wiosny, jaka wkrada się pomału do naszego domu. Otóż słuchajcie, dzisiaj widziałam 3 bociany lecące dosyć nisko, więc pewnie gdzieś lada moment lądowały na polu. Byłam dzisiaj z Azji u weterynarza, mieliśmy zrobić sterylizację, byliśmy umówieni na sterylizację, bo ona się już dosyć mocno męczy po tych cieczkach, ma takie urojone ciąże. No i jest to zbyt niebezpieczne, jeżeli psa się nie chce dopuszczać, a ja jej nie chcę rozmnażać, więc no, zdecydowaliśmy się na tą sterylizację i słuchajcie, dzisiaj ogólnie zabieg nie został przeprowadzony, bo okazało się, że Azji ma bardzo duże problemy z wątrobą, jakieś enzymy wątrobowe ma strasznie wysokie. Musimy zmienić karmę, więc znów się zaczyna batalia szukania karmy. Dał mi pan doktor 3 karmy do wyboru, żebym coś z nich, mówi na 2 tak szczególnie postawił, żebym coś spróbowała, ale nie ukrywa, że nie będzie to proste przy psie alergicznym. No i słuchajcie, wracałyśmy od lekarza. Azji jadąc w stronę weterynarza, my tam mamy ponad 30 kilometrów. Ona po prostu tak piszczała, ona się tak bała, ona tak przeczuwała, pomimo że ja jej wzięłam jej legowisko do auta, tak żeby, wiecie, miała komfortowo. Wiecie, co ją uspokoiło? Śpiewanie przeze mnie piosenki. To jest coś, co ona się po prostu wyciszyła, ale zestresowana jakby nie było, była. No i wracając już, a w ogóle nie piszczała, jak już powiedziałam, idziemy do domu, wskoczyła do auta i już nie było żadnego pisku, żadnego nic. No i słuchajcie, właśnie tylko wyjechaliśmy tam z tych Fajsławic, automatycznie zaraz, jak się tylko zaczęły pola, minęłam, nie wiem, może z 5-7 kilometrów, zaczęły się pola i nade mną niziutko przeleciały wolno 3 bociany, więc tak, mamy już zwiastuny wiosny. Przerażające, bo za 2 tygodnie zapowiadają rzekomo takie mocne mrozy. Jadąc do domu, przyglądałam się na słupach żadnych, gdzie są gniazda bocianie. Bocianów nie widziałam, ale fakt faktem, były już, przeleciały mi bociany. Były nisko, na 100% to były bociany. Widziałam dosyć nisko nad autem, więc cudownie, wiosna nadchodzi. Mam nadzieję, że wraz z wiosną będzie nowa energia i inne rzeczy też złapią takiego normalnego toku. No i ogólnie się wszystko poukłada. Wróciłyśmy dopiero.
Właśnie zaraz Wam pokażę, bo przyszła mi nowość, ale to zanim do tego przejdziemy, to zrobimy sobie może dzisiaj sałatkę na śniadanie. Tak dzisiaj zacznę, bo już tą sałatę pokroiłam, nie wiem, czy ona już mi nie wyszła z tego pojemnika, czy ona objętości nie straciła o połowę, więc a u nas w ogóle drogę robią w końcu, przed naszym domem robią drogę, więc fajnie, bo w końcu będzie, wiecie, normalna nawierzchnia. Ale za to z drugiej strony do 31 marca mamy duże utrudnienia w poruszaniu się. Wczoraj na przykład nie mogłam wjechać na posesję. W ogóle dzisiaj już nam wjazd udostępnili, ale z czasem i on będzie zajęty, no bo wiadomo, że będą musieli dojść tutaj do nas i później do głównej drogi. Dobra, zrobimy sobie teraz sałatkę na śniadanie, więc zapraszam Was. Mam nadzieję, że sałatka Wam również przypadnie do gustu. Dobrze, aktualizacja, kochani, 4 godziny później, więcej, 6 godzin później prawie. Teraz się możemy zabrać za robienie sałatki, bo dopiero wróciłam z zakupów. Okazało się, że nie mam winogron do tej sałatki i już Wam mówię, co będziemy potrzebowali. Będzie potrzebny tak, winogrono bezpestkowe jasne, ogóreczek, będzie potrzebny camembert, słonecznik prażony i salami, to właśnie, w którym widzieliście to w holu, to salami, co widzieliście to w holu. No to właśnie to salami trzeba będzie zgrillować je fajnie, zrobimy takie chipsy z salami, prażony słonecznik i pomidorki koktajlowe. Ja nie wiem, czy mam pomidorki koktajlowe, jak nie mam, to użyję malinowych, więc żadna różnica. I sos robimy 3 łyżki oliwy i z jedną łyżką soku z cytryny, 1/3 łyżeczki soli i szczypta pieprzu. I tak będziemy wykonywać tą sałatkę. Ja już sobie część rzeczy przygotowałam, ale jedną rzecz Wam chciałam pokazać. Bo nie wiem, czy wiecie, ale zobaczcie, pod patelnią mam papier. I ostatnio się właśnie dowiedziałam, że kładąc tak papier i kładąc na to patelnię, normalnie utrzymujemy wszystko, wiecie, tu wszystko jest, widzicie 11, 12, ale nie brudzimy płyty i papier się nie spali, nie macie się co stresować. Ja ostatnio gotowałam coś dosyć długo, chyba ze 2 godziny i cały czas był papier podłożony, więc to naszykowałam patelnię na sprażenie słonecznika do sałatki, a tutaj zrobimy chipsy, więc bo słonecznika już nie mam, a sałatki mi się bardzo chce. Tutaj ugotowałam zupę Zupkę pomidorową. Dzisiaj ogrom rzeczy załatwiłam. O, może tak pogadamy. Ogrom rzeczy dzisiaj załatwiłam ogólnie. Byłam u krawcowej, mój mąż miał kurtki puchowe, w zeszłym roku miał jedną, 2 lata temu miał taką błękitną, w zeszłym roku kupił czarną, bo w tej błękitnej porozcinał gdzieś tam, porozrywał materiał, a w tych puchowych kurtkach z Decathlonu, które są mega cieniutkie, mega takie lekkie, a mają udźwig. A mają, co mają? Wiecie co mają, nie? Jezu, ja się wysłowić nie mogę. A utrzymują temperaturę przy jeszcze minus 10 stopniach, czyli minus 5, do minus 5 chyba są te kurtki. To powiem Wam, no porobił dziury i to ciężko było. Kiedyś próbowałam zanieść do krawcowej. Krawcowa powiedziała, że mi tego nie zrobi, bo wszywając zrobi kolejne dziury. No i że ma tylko takie kolorowe naszywki. Jak jej przyniosę takie kolorowe jakieś naszywki, to ona mi to zaszyje, ale ona odpowiedzialności nie ponosi, jak się zrobią kolejne dziury i będą znowu będzie ten puch wychodził, bo tam jest puch naturalny. No i słuchajcie, mówię, że no ale mówię, czy da się to zrobić, czy nie, bo mówię, no tak, że mogę podziurawić kurtkę, to i ja potrafię. No pani stwierdziła, że ona nie wie. No więc wyszłam, a później jeszcze powiedziała, że na naszycie takiej jednej naszywki będzie mnie to kosztowało 55 zł. Mówię, ile? I zabrałam. Stwierdziłam, że nie. I słuchajcie, kurtka leżała rok czasu, błękitna, 2 lata. W zeszłym roku ją zaniosłam, więc przeleżała 2 lata prawie. I mój mąż w zeszłym roku kupił czarną kurtkę. I ja ją teraz wyprałam, patrzę się, a na niej też na rękawie jest dziura i wychodzi puch. Po prostu mówię, okej, otworzyła się u nas w Łęcznej nowa krawcowa w nowym punkcie. I dzisiaj zaszłam do tej pani i pokazuję tą kurtkę. Pytam się, czy ma jakieś naszywki, cokolwiek. W sumie nie zapytałam o cenę, więc nie mam bladego pojęcia, ile to będzie kosztowało, ale zapytałam się, czy podjęłaby się, czy zrobi coś takiego i tak dalej, czy ma jakieś ewentualnie taśmy. Powiedziała, że ma coś, w paczkomacie jest, ale i umówiłam się z nią na piątek, że w piątek podejdę. Kurtki jej zostawiłam, czarną ma zrobić, a niebieską powiedziałam, że jak będzie miała taki sam kolor, to żeby robiła, a jak nie będzie miała, to ja przyjdę w piątek i zdecyduję, czy po prostu ten kolor, czy jakąś tam inną łatkę ma nakleić, czy nie, bo się okazało, że w tej niebieskiej to są 3 dziury, a nie jedna. Więc tak, czekajcie, moje szczypczyki, ależ mi ręka swędzi na miłość, nie, na witanie i na pieniądze. Uuu, tylko będę wydawać, czy... Kurde, gdzie jest moja ta?
Chipsy moje się mi. Będę wydawać, nie będę, albo będę liczyć. Zobaczymy. Także tak, byłam jeszcze dzisiaj w przychodni po skierowanie na badania. Byłam też... Gdzie ja jeszcze dzisiaj byłam? Byłam też odebrać u kosmetyczki. Mówiłam Wam, że Ksawery ma omegę 3 zamówioną i już Wam pokazuję, co to jest. To jest coś takiego, preparat. No, nic nie widzicie. W drugą stronę muszę odwrócić. O, teraz będziecie widzieć, jak to wygląda. To jest coś takiego. Podlinkuję Wam ewentualnie. Chodzi o to, że to jest najlepsza omega-3, najlepiej przyswajalne są w niej inne witaminy. Jest to dosyć drogie. Nie wiem, jakie to w smaku, czy to Ksawery będzie pił. Mam taką nadzieję. Jedną łyżeczkę dziennie, ale chodzi o to, że podolog powiedziała ogólnie, że Ksawery ma bardzo słabą płytkę paznokciową i będą mu się takie rzeczy robiły, co miał z tym paznokciem na wszystkich paznokciach, że powinien właśnie brać to i inne suplementy mu jeszcze przypisała. Cynk, witaminę B5 też od razu na trądzik. Dobra, to już się zgrillowało, to już odpuszczamy sobie zeróweczka. Więc zaczynamy od jutra działanie tego i co jeszcze? I gdzie ja jeszcze byłam? Jezu, ależ mnie ręka swędzi. A, i w Biedronce byłam właśnie, bo nie miałam winogrona, nie miałam truskawek do sałatki, jeszcze jednej, którą chcę zrobić. Ej, no chipsie. Także no, musiałam jeszcze pójść do Biedronki. W Biedronce utknęłam na kasie, bo mi kupon rabatowy nie wchodził, więc chwilę musiałam poczekać. No i tak mi zleciało. Dobra, będziemy już robić tą sałatkę. Jak to wystygnie, to się do Was odezwę. A, to jeszcze Wam pokażę, jak to teraz wygląda. Widzicie? Wszystko zostało tutaj. Poczekajcie, odstawię sobie. A pod spodem jest czyściutko. Więc ogromna zaleta, jeżeli macie płyty, na których Wam zostają wiecznie ślady, bo patelnie są czy garnki brudne od spodu już ze starości, nie bardzo tego możecie jak doszorować, chociaż ja się biorę też za testy różnych specyfików, żeby odszorować te patelnie. To zobaczymy, ale jak nie, to podpowiadam patent, można położyć. To nie jest gazowa kuchenka, więc to się nie ma prawa zapalić, tylko po prostu wsiąka ten tłuszcz i brud spod spodu, którego się nie dało domyć.
A co się działo jeszcze u nas w niedzielę? Taka może też mała aktualizacja, bo ja w niedzielę ogólnie posprzątałam pralnię, przemeblowałam ją, zobaczycie z tego oddzielny film. W niedzielę też posprzątałam swój składzik, przerabiałam pokój YouTube'owy na siłownię, ale jeszcze ten film jest niedokończony, bo tam na razie tylko mój składzik ogarnęłam. Powystawiałam też część rzeczy na Allegro. Dzisiaj był brat, pozabierał, ale ja się Wam mogę czymś pokazać. Widzicie, jak wygląda teraz roleta? Widzicie, mój mąż za to w niedzielę wziął sobie ambitny plan i zrobił zamknij zasłony. I bardzo proszę, zasłony zamykają się same. A biedna, zestresowana Azulka jeszcze nie kuma, o co chodzi z tymi zasłonami i zawsze ucieka. Czego ty się boisz, kurczaczku mój? Czego ty się boisz? Zasłony się zasuną i ona sobie pójdzie tam, o, będzie sobie odgarniać zasłonę i będzie sobie... Czekajcie, muszę zapalić światło, bo jest już ciemno. I będzie sobie już wyglądała. Tylko sam efekt zasłaniania i rozsłaniania ją najbardziej przeraża. Ja dopiero, Nikola, a wystarczy ci tego makaronu?
Mhm.
No to jak ci wystarczy, bo ja dopiero mam nastawiać wodę. No, więc tak. Tak to się kończy, powiem Wam, te chipsy z tego salami są fantastyczne. Już dwa zjadłam. No, genialne są. Także taka u nas była. Ja Wam życzyłam udanego weekendu, spokojnego. Wy mi życzyłyście, żeby się... Proszę, proszę. Żebym sobie odpoczęła, a ja się tak w niedzielę narobiłam, jak już dawno się nie narobiłam, bo w domu jest tyle rzeczy do zrobienia po prostu, że szok. Więc taka była u nas pracowita niedziela. Mój mąż też od rana do wieczora siedział i montował te rolety. Zaczął koło 10, skończył koło, nie wiem, 20. Już na koniec ja powiedziałam, że pozakładam, przyczepiam na zasłonie, na żabkach zasłony, bo już widziałam, że mężowi odpadają ręce. Już miał dosyć, bo karnisz ściągał kilka razy. Wcale to nie było takie proste, ale teraz stwierdził, że może już poszerzać o kolejną działalność, znaczy w swojej działalności o kolejną rzecz, profil firmy i może zacząć montować elektryczne karnisze. Już teraz wie, jak to się robi, żeby to działało. Ale wiecie, trzeba było się najpierw nauczyć na własnych, że tak powiem, może nie do końca błędach, chociaż też i błędach. Dobra, muszę włączyć okap, bo już tutaj się dzieje, a dzieje, także zaraz będziemy robić sałatkę.
Wish that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet.
Właśnie, bo tutaj widzicie u mnie siatki porozkładane, bo ja mówiłam Wam, że dzisiaj byłam w Biedronce. Dzisiaj mąki były 2 plus 1 gratis. Wzięłam jeszcze 3 mleka, bo nie ma nigdzie na niego promocji, więc na razie nie kupuję całej zgrzewki. Wzięłam oczywiście swoich ukochanych krówek. Jak ktoś jest krówkożercą, to informuję wszem i wobec, że to są najlepsze krówki na świecie. I są w Biedronce. Co jeszcze kupiłam? Awokado kupiłam, truskawki kupiłam, mandarynki były wczoraj, a i winogrona, i tyle kupiłam, niewiele rzeczy, ale ja Wam wcześniej mówiłam, że coś Wam pokażę. Słuchajcie, przyszła do mnie kolejna poduszka z ZAMATHOME. To dzisiaj żadna współpraca, dlatego że na chwilę obecną będą trwały testy, dlatego że ostatnio była taka sytuacja, że ja w jakimś filmie Wam pokazywałam poduszkę ze Sleep and Glow i mówiłam, że na tamtej śpię, jak mi nic nie boli, a na tej śpię, jak mi coś dokucza, bo tamta jest przeciwstarzeniowa i po tamtej nie ma żadnych odgniotów. Po tej w sumie też nie ma z ZAMATHOME, ale chyba marka mnie oglądała, bo dzień po publikacji tamtego filmu napisali do mnie, że oni również posiadają poduszkę przeciwzmarszczkową, inną, znaczy podobną kształtem, i czy zechciałabym przetestować ewentualnie, żebym miała później odniesienie, czy nie przypadkiem nie lepiej zamiast wymieniać te poduszki mieć jedną, a konkretną. Więc oczywiście się zgodziłam i przyszła do mnie ta poduszka, ale powiedziałam, że najpierw ją sobie przetestuję i dopiero około 20, 25 mniej więcej pojawi się film, w którym Wam dam recenzję i jeżeli się pojawi taki film, to będzie również do niego kod zniżkowy. Jeżeli się taki film nie pojawi, to znaczy, że poduszka nie sprawdziła mi się i zostaje przy dwóch poduszkach na wymianę. Ta poduszka to jest właśnie Beauty Pillow i to jest właśnie poduszka, która zresztą nieważne, na razie, także na razie Wam jeszcze jej nie polecam, nie testowałam, dzisiaj ją wypakuję, dzisiaj na niej będę spała i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A po 20 dam Wam znać, czy mi się sprawdziła ta poduszka, czy nie. Jak tak, to oczywiście dam Wam kod zniżkowy do niej. Ale na chwilę obecną informuję wszem i wobec, że rozpoczynam testy nowej poduszki. Mam nadzieję, że spełni moje oczekiwania. Wyśpię się i wstanę piękna i wypoczęta. Chociaż z tym wyspaniem się u mnie ostatnio ciężko.
Dobra, chipsy mamy, chwilę się studzi i robimy sałatkę. No dobra, kochani, składamy tą sałatkę. Zaraz zobaczymy, czy mi sałata jeszcze nie wyszła. Nie, widzicie, ładnie się trzyma. Położyłam pod spód papier i bardzo ładnie sałata mi przetrzymała. A już naprawdę tutaj dosyć długo leży. Okej, no tu jakiś tam pojedynczy listek. Gdzieś tam można wyłapać. Dobra, tutaj widzę jeszcze jeden. Okej, więc rozkładamy sałatkę. Ja to dzisiaj zjem, więc robię to na takim półmisku, że i tak wiem, że to dzisiaj wszystko pójdzie. Damy jeszcze sałatę tą. Dobrze, i tak, teraz dajemy na to winogrona bezpestkowe, przekrojone na pół. Już powiem Wam, że jestem taka głodna. Po prostu ostatnio mam tak, że jak przyswajam jakieś <laughs> informacje i jest ich za dużo, to popadam w takie, lekko mówiąc, łakomstwo, chociaż fakt faktem jem ostatnio dosyć mało i bardzo rzadko. Dobra. Dodajemy do tego ogórka pokrojonego na ćwiarteczki. Strasznie mamy tutaj zielono, ale to nic, zaraz wszystko się, że tak powiem, tutaj wykolorowi. Tutaj troszkę, tu troszkę, tu troszkę. Dajemy pomidorka, którego musimy pokroić. Powinny być pomidorki koktajlowe, ale niestety nie mam, więc dam malinowego, pokrojonego w taką większą kostkę. To jest malinowy z Biedronki, więc ma smak. Tylko noże mam tępe. Zaraz zobaczymy, czy połóweczka nam wystarczy.
Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
Kolejny kroimy camembert cały, bo to duża porcja sałatki.
In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left Within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall,
Do tego dajemy nasze chipsy.
fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
Obsypujemy wszystko słonecznikiem i robimy jeszcze sosik.
The one to make things right. And I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
I sałatka gotowa. Kochani, sałatka jest super. Praktycznie zjadłam już całą. Nałożyłam sobie ogromny talerz, ale do reszty dorobiłam jeszcze raz sosu z tym, że dałam olej z cytryną. Moim zdaniem, Boże, jaki olej z cytryną? Oliwę dałam z miodem. Pół łyżki miodu dorzuciłam do 2 łyżek oliwy i jeszcze raz wymieszałam i polałam tą sałatkę, bo dla mnie jest ona taka troszkę, wiecie, ta cytryna tak przebiła mocno smak, że jest ona troszeczkę taka ostrawa. Więc ja osobiście, fakt faktem mam też winogron mało słodki, taki kwaskowaty jest i może dlatego, więc ja dorzuciłabym po prostu do tego sosu jeszcze pół łyżki albo jedną łyżeczkę miodu. I tyle. I ja się, kochani, będę z Wami żegnać, żeby Wam zrzucić jeszcze ten film, żebyście mieli vloga na jutro. Także trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie na kanale już pewnie jutro w jakimś przeglądzie. Do zobaczenia, miłego dzionka, pa!